Silesia to kasta, to skład mego miasta. Kameleon nam znów z głośnika wyrasta i basta. Rym pajęczyną nie zarasta, a w mym ogrodzie ja nie trzymam chwasta. Jest za to grupa, co ma powołanie. Centrala działa i niech tak zostanie. Choć są dzielnice na Katowic planie, to jedna ekipa i jedno działanie.
Hasło centrala, odzew Katowice. Żeby nie być gorszym, ja też za mikrofon chwycę. Dorzucam trzy grosze, też w tym się trudnie. Mój warsztat to scena, mój teren to południe. Gdy w epicentrum stoję, na pytania nie narzekam. One pozytywne, bo przecież dla człowieka. Nie na półkę w kącie, nigdy do szuflady. W reprezentowicach ciągle nowe składy.
Oto skład spoczko wita, mikrofon to czeka, wita. Jeśli kto pyta, kołuje płyta po południowych orbitach.
K C nie tylko mroczne dyrdy mały, lecz także hip-hop prawdziwy, doskonały. M C K skład siłą indyjskiej strzały uderza w gwiazdeczki, które dupę oddały.
Chociaż wchodzę na eter, to nie brzmi złudnie. Niezależny proceder, tym się właśnie trudnie. Południe, punkt wyjściowy, centrala K C E. Głos zbiorowy, przeciw padace, praca B, G, skład, tam i ja. Więc gdy wchodzę na wieloślad, wtedy wszystko gra.
Reprezentowice każdy z nas tutaj pali. Sprawdź teraz akcję katowickiej centrali. Jest jak jest, my nie jesteśmy obrabiani, bo w naszym mieście każdy nam lufę odpali. I jest dużo gości, którzy już poodpadali, lecz mi to wali, jestem pewny jak Bukali. Pozdrawiam na górniczym trud, a nie mega klub, a dla wszystkich pozorów Bóg mówił skrót.
Sprawdź swój styl, czekam na F S.
Dawaj teraz do przodu.
Szula, pierdolę tego bóla. Wolę chłopaka, Który po trakach hula. Tak, a zatem niech każda babula sprawdzi M C K skład, który od lat reprezentuje hip-hop na całe K C.
Skład.
Są też inni ludzie, na których patrzę, na których się oglądam.
My. Patrzę.
Do ich domów często zaglądam i razem robimy, razem tworzymy.
Zapraszam. A.
H I P do H O P, w końcu tego chcemy, ćwiczymy. Wolne stylowe podkłady też są zawsze z nami, nie ma na nas rady.
Rady.
Pogoda w południe zapowiada się cudnie, choć region z daleka wygląda paskudnie. Mówię trudno i dalej się tym trudnie.
Właśnie tak.
Hip-hop nigdy bęc, więc załóż szkła kontaktowe. Rymuję, choć to nie obowiązkowe. To nie cover, tylko oryginał, nie finał. Może początek, piętro dziewiąte, na Bogucicach, a ta dzielnica jest Katowicach. I halo, halo, łączę się z M C K Centralą, a z K C już nie tracę. Hip-hopu nie uznaję za pracę. Rytmiczne dźwięki, rymy od ręki, lecz z głowy nie czekaj. Jestem gotowy, stuprocentowy jak sok kartonowy, a do tego nie potrzeba umowy.
Sprawdź to, reprezentujemy swoje miasto.
I choć różne dzielnice, to jedną miejscówkę Katowice, bo to dla nas jak my, w tym miejscu stworzone są ulice. I tak jak błyskawice, które zawsze centralnie trafiają prosto w ziemię.
Boom.
Reprezentujemy katowickie podziemie i choć raz na górze, na chmurze, to potem znów na dole.
Podziemie. Aha.
Ja reprezentować wolę w rymowaniu się ciągle szkole.
Ja też.
Dlatego zawsze znajdę krótkie chwile, by z chłopakami trenować wolne style.
No i sprawdź moje miasto w dzielnicę, Złotą ulicę, Katowice, znam tu wszystkie przecznice, na reprezentowice stawiam i liczę.
Ulice. Liczę.
Zapalając znicze, świeczki, rureczki, woreczki z mojej apteczki, a co z innej beczki? Chyba to, że ja nie znam ciebie i mnie to jebie, bo mam swój świat i jestem w niebie, nie potrzebuję ciebie na wsparcie, wszystko szczerze i otwarcie, już po starcie, zwarcie.
Aha. Ciebie. Wsparcie.
Ja i mój brat oraz zaprzyjaźniony z nami skład prowadzimy ład i porządek.
Aha.
Tak ma być.
Odwiedź mój zakątek, jaki jest tu wątek? Chyba to, że przy K C E nie wolno stawiać N D S T, bo
N D S T.
Bo nie.
obrażę się.
Bo obrażę się.
Obrażę się. Ja również. Ha.
Bo obrażę się, obrażę się.
So we can do whatever we want, me and you. Keep on music like the wind. I'll just rock while you sing. Don't worry, be alright. Go down without a fight. This is a song we can do whatever we want, me and you. Come on, girl, move your body. No one day you'll be somebody. Every day has to pass away. Matter problem, find a way. Listen the day going strong. Sound is okay, can't go wrong. Well, right, stop me and you. Whatever it is you want to do.
Wiatr wciąż ubiera się w ten lekki wiatr, aby porwać do tańca nas czas. Obok ciągle przechodzi i gra swą melodię cichutko do dnia. Wciąż ubiera się w ten lekki wiatr, aby porwać do tańca nas czas. Obok ciągle przechodzi i gra swą melodię cichutko na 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 na.